Zdradzono mnie inaczej niż myślałam. Mój mąż oddał mnie obcemu mężczyźnie na wiejskim zabawie. Cześć, mam na imię Marta, mam trzydzieści dwa lata. Mieszkam w małej miejscowości pod Kielcami, gdzie większość ludzi zna mnie jako Marta z salonu fryzjerskiego albo żona Mirka, kierowcy tira. Pracuję jako fryzjerka w niewielkim salonie na rynku, pachnącym mieszanką kremów do włosów i świeżo parzonej kawy. Moje życie to codzienna rutyna, poranny śpiew koguta sąsiada, radio z szumem i wiejski gwar, sprzątanie, przygotowanie śniadania i odprowadzanie męża w drogę, gdy wyjeżdża w kolejną trasę. Od jedenastu lat jestem żoną Mirka, który spędza większość czasu na drodze, przewożąc towary po całej Polsce. Kiedy wraca, jest zmęczony, pachnący olejem napędowym i zapachem ciężarówki. Nasz związek zmienił się z czasem, z ognistego uczucia na spokojną, cichą codzienność. Ja trzymam dom, salon, rachunki i codzienne troski, podczas gdy on walczy z kilometrami na trasie. Nigdy nie podejrzewałam, że to właśnie w naszej małej miejscowości, na zwykłym, prostym zabawie, wydarzy się coś, co na zawsze odmieni moje spojrzenie na miłość, wolność i szacunek w małżeństwie. Nigdy nie myślałam, że zdrada może zacząć się od prostego ufam ci. Ale tamtej nocy, między migającymi lampami i dźwiękami muzyki, nauczyłam się, jak cienka jest granica między zaufaniem a zdradą. Jeszcze przed tamtym wieczorem wszystko wydawało się zwyczajne, choć pod powierzchnią narastał niepokój. Życie w małej miejscowości ma swoje prawa, każdy zna każdego, a plotki rozchodzą się szybciej niż wiatr niesie liście po polach. Jednak niewiele osób potrafi zrozumieć, co naprawdę dzieje się za zamkniętymi drzwiami domów takich jak mój. Tamtego popołudnia, kiedy zamykałam drzwi salonu po ostatniej klientce, Mirek zadzwonił z postoju, gdzie zatrzymał się na krótki odpoczynek. W słuchawce brzmiał inaczej niż zwykle, bardziej rozluźniony, z lekkim śmiechem w głosie. Opowiadał o rozmowach z kolegami kierowcami, o czymś, co nazwał zabawą liberalną w pobliskim sołectwie, które leżało zaledwie kilka kilometrów stąd. Tam, w tym naszym małym świecie, robią imprezę, gdzie każdy udaje, że jest singlem, by choć na chwilę zapomnieć o codziennych zobowiązaniach, mówił z uśmiechem, naśladując znajomego, który opowiadał mu o tym wydarzeniu. Moje brwi mimowolnie się zmarszczyły. Mirek, chyba zwariowałeś. Przecież tu wszyscy się znają, co ludzie powiedzą. Odpowiedziałam, próbując rozładować napięcie żartem, choć w środku czułam, jak coś zaczyna się we mnie skręcać.
Mirek tylko się zaśmiał, zmienił temat i szybko zakończył rozmowę, ale słowa o tym zabawie, o miejscu, gdzie ludzie porzucają codzienne role i udają kogoś innego, pozostawiły we mnie dziwny posmak. W mojej głowie zaczął kiełkować cień niepokoju i ciekawości, złączonej z obawą, której nie potrafiłam jeszcze nazwać. Czy naprawdę coś takiego mogło się wydarzyć tu, w naszej małej miejscowości? I co to oznaczało dla mnie, dla nas? Dni po tamtej rozmowie mijały powoli, ale atmosfera w domu gęstniała jak ciężkie powietrze przed burzą. Mirek milczał na temat owego zabawy liberalnej, jakby bał się, że choć jedno słowo mogłoby wywołać konflikt. Jednak ja zauważałam drobne zmiany w jego zachowaniu, nerwowe ruchy, niepokój w oczach, które czasem wpatrywały się we mnie z pytaniem, na które nie potrafił jeszcze znaleźć odpowiedzi. Zaczęłam dostrzegać, jak bawi się sztućcami podczas kolacji, nie mając apetytu, jak chodzi po salonie z zamyśloną miną, jak patrzy na mnie inaczej, bardziej intensywnie, jakby widział we mnie coś, czego wcześniej nie dostrzegał. Te spojrzenia przypominały mi o młodości, o czasach, gdy nasze uczucie było świeże i pełne niepokoju, a ja czułam się kobietą, nie tylko żoną kierowcy. Z kolei ja zaczęłam się zastanawiać nad sobą, ile w tym wszystkim jest mojej winy? Czy to ja pozwoliłam sobie na rutynę, która zabiła nasze pożądanie? Czy to ja zapomniałam, jak to jest być atrakcyjną dla męża, jak to jest poczuć się znów pragnioną? Z jednej strony bałam się tego, co się mogło wydarzyć, a z drugiej czułam, że potrzebuję zaczerpnąć powietrza, odetchnąć od codzienności, od ról, które wypełniają moje dni. W głowie zaczęły mi się rodzić myśli o tym dziwnym tańcu na krawędzi między wiernością a pragnieniem, między obowiązkiem a wolnością. W małej wsi, gdzie każdy zna nasze imiona i historie, pomysł o zabawie, gdzie wszyscy zapominają o małżeństwach, brzmiał jak zakazany owoc, którego smak kusił, ale jednocześnie przerażał. Czy mogłam zaryzykować? Czy chciałam? A jeśli tak, to jak daleko bym poszła? Wieczór zabawy zbliżał się nieuchronnie, a ja czułam, jak napięcie rośnie z każdą godziną. Mirek zaproponował, żebyśmy razem tam poszli. Tylko na chwilę, żeby potańczyć, zobaczyć, jak to wygląda. W jego głosie pobrzmiewało coś więcej niż zwykła ciekawość. Była w tym nuta wyzwania, a może nawet desperacji. Zgodziłam się, choć serce biło mi szybciej, jakbym miała stanąć na krawędzi przepaści. Przygotowania do wieczoru były dla mnie czymś nowym i jednocześnie przerażającym.
Wyjęłam z szafy krótka, dżinsową spódniczkę, którą od dawna trzymałam na specjalne okazje, choć rzadko miałam okazję ją założyć. Do tego dobrałam czarne botki na średnim obcasie, które kupiłam na święta, ale dotąd nie nosiłam ich poza domem. Górę stanowił top odsłaniający ramiona i kawałek brzucha, coś, co zupełnie nie przystawało do mojego codziennego stroju fryzjerki z prowincji. Makijaż wykonałam starannie. Delikatne smoky eyes, podkreślone rzęsy i czerwone usta, które same wołały o uwagę. Kiedy weszliśmy do sali, poczułam się, jakbym weszła do innego świata. Prosta sala wiejskiego domu kultury, z cementową podłogą, światełkami w czerwieni i niebieskim migotaniem, plastikowymi stołami, a wokół ludzie w rozmaitych strojach, od klapek i koszul w kratę po kwieciste sukienki. Zapach piwa, grillowanego mięsa i taniego perfumu mieszał się w powietrzu z głośnym dźwiękiem muzyki, która zdawała się wstrząsać całym budynkiem. Od razu poczułam, że jestem na widoku. Spojrzenia mężczyzn ślizgały się po mojej sylwetce, kobiety szeptały między sobą, a niektóre rzucały kąśliwe komentarze. Ktoś nawet z przekąsem rzucił: patrzcie, jakby się chciała pokazać w mieście, a tu tylko wieś. Udawałam, że nie słyszę, ale te słowa wbijały się we mnie jak drobne, niewidoczne kolce. Mirek stał blisko mnie, z wyrazem twarzy, którego nie potrafiłam odczytać do końca. Dumy, niepokoju, a może zazdrości. Po chwili jego ręka pewnie objęła moją talię, przyciągając mnie do siebie, przypominając światu, że jestem jego kobietą. Jednak to, co wydarzyło się potem, zmroziło mnie do szpiku kości. Zobaczyłam go po raz pierwszy, gdy mój wzrok przeciął mężczyzna stojący przy barze. Miał na sobie dobrze skrojoną, kratowaną koszulę, ciemne dżinsy i czyste skórzane buty, zupełnie niepasujące do wiejskiego klimatu. Jego spojrzenie było pewne, nieco wyzywające, ale jednocześnie pełne szacunku. To był początek tego, co miało odmienić całe moje życie. Patrzyłam na niego, jakby był postacią z innego świata. Mężczyzna o imieniu Łukasz, którego spojrzenie zatrzymało mnie na moment, stojąc przy barze z kieliszkiem w ręku. Jego koszula w kratę była starannie wyprasowana, a ciemne dżinsy idealnie dopasowane, co w tym miejscu wydawało się niemal nierealne. Skórzane buty bez najmniejszej plamy błota i schludnie zaczesane włosy do tyłu dopełniały obrazu kogoś, kto nie pasował do tego wiejskiego tłumu. Gdy nasze oczy się spotkały, poczułam dziwne drżenie w całym ciele. Nie było to pożądanie, raczej coś, co dawno u mnie uśpione, poczucie bycia zauważoną jako kobieta, a nie tylko żona kierowcy czy fryzjerka z salonu.
Łukasz nie uśmiechnął się od razu, tylko spokojnie podtrzymał mój wzrok, a potem odwrócił się z lekkim skinieniem głowy, jakby potwierdzając, że dostrzegł coś ważnego. Mirek zauważył tę wymianę spojrzeń. Jego ciało napięło się, a w oczach pojawił się cień zazdrości i niepokoju. Wziął długi łyk piwa, przetarł usta rękawem i, unikając mojego wzroku, powiedział cicho: Widzisz tego faceta przy barze? Chcę, żebyś z nim zatańczyła. Powietrze jakby uciekło mi z płuc. Sercem poczułam ciężar tych słów. Nie żartował. W tej małej, zatłoczonej sali, z ludźmi, którzy znali nas oboje, miałam tańczyć z obcym mężczyzną. Szukałam w jego twarzy choćby cienia żartu, ale ujrzałam tylko powagę, a w oczach błysk niepewności i jakiegoś wewnętrznego bólu. Jesteś szalony, Mirek? Wyszeptałam, starając się nie poruszać zbyt mocno ustami, by nikt nie usłyszał. Wszyscy tu gadają, co ludzie powiedzą, a ty chcesz, żebym zrobiła coś takiego? On wzruszył ramionami, ale moje oczy dostrzegły jego palce mocno ściskające puszkę piwa, niemal zgniatając ją w ręku. Ludzie i tak gadają, Marta, przynajmniej tym razem będą mówić o nas, tylko zatańcz. To nic więcej. Te trzy słowa, nie tylko zatańcz, powtórzyły się w mojej głowie jak echo, mieszając się z ciężarem spojrzeń wszystkich obecnych. Część mnie chciała uciec, zdjąć czerwony błyszczyk z ust, zdjąć buty i wrócić do bezpiecznego świata codzienności. Ale gdzieś głęboko, ukryta pod warstwą zmęczenia i obowiązków, tliła się iskra, ciekawość, jak to jest być zauważoną i podziwianą, choćby przez chwilę. Wzięłam głęboki oddech, próbując zebrać się na odwagę. Gdy podniosłam wzrok, Łukasz już szedł w naszą stronę, spokojnym, pewnym krokiem, trzymając w dłoni kieliszek. Mirek skinął mu głową. Dobra, zaczynamy. To był moment, w którym poczułam, że ta noc nie będzie już taka sama, jak wszystkie poprzednie. W tańcu z Łukaszem czułam się jak na nieznanej planecie, gdzie każda nuta muzyki była jak krok w nieznane. Jego dłoń na mojej talii była ciepła, lecz delikatna, a drugi palcami trzymał moją dłoń wysoko, prowadząc mnie przez rytm piosenki. Początkowo ciało drżało z napięcia, nie tylko z powodu spojrzeń, które śledziły każdy mój ruch, ale także z powodu wewnętrznego konfliktu, który buzował pod skórą. Muzyka serwowała nam serię tańców, każdy bardziej intensywny, każdy bardziej zagadkowy. Z każdym krokiem czułam, że odsuwam się od znanej mi siebie, tej, która codziennie sprząta, gotuje i rozmawia o pogodzie z klientkami.
Tam, na środku sali, byłam kimś innym. Kobietą, która nie musi niczego udawać, która może poczuć się pożądana, a nie tylko użyteczna. Łukasz nie był nachalny, ani bezczelny. Jego spojrzenie pełne było ciekawości i szacunku, jakby starał się odkryć coś, co od dawna było ukryte. Kiedy nasze twarze zbliżyły się podczas zwrotu muzyki, poczułam zapach jego delikatnego, innego niż codzienny perfumu, lekko drzewny, ale nie przytłaczający. Oddechy złączyły się na ułamek sekundy, zanim on szeptem zapytał: Twój mąż naprawdę na to pozwala? Zamarłam. Serce waliło mi w piersi, a gardło zrobiło się suche. Spojrzałam w stronę Mirka, który stał oparty o ścianę, trzymając w dłoni pogniecioną puszkę po piwie. Jego oczy były nieobecne, ale jednocześnie pełne ognia, który nie był gniewem, lecz dziwnym, palącym napięciem. W tej chwili uświadomiłam sobie, że to, co miało być tylko zabawą, przerodziło się w coś o wiele poważniejszego. Nie chodziło już o taniec, ani o chwilową rozrywkę. To, co się działo, było testem naszych granic, naszą próbą odnalezienia siebie na nowo w świecie, który zdawał się nas już dawno pochłonąć. Gdy muzyka ucichła na chwilę, podziękowałam Łukaszowi i wróciłam do Mirka. Prosiłam, żebyśmy poszli do domu. Wiedziałam, że tamta noc jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa, a to, co miało się wydarzyć później, wywróci moje życie do góry nogami. Kiedy wróciliśmy do domu, myślałam, że wszystko już za nami, że ta dziwna, pełna napięcia noc zostanie zamknięta w szufladzie wspomnień. Jednak rzeczywistość okazała się dużo bardziej skomplikowana. Mirek, zamiast odetchnąć z ulgą, jak się spodziewałam, stał się jeszcze bardziej zamknięty w sobie, a jego oczy nosiły ślad czegoś, co trudno było nazwać, mieszaninę zazdrości, bólu i desperacji. Kilka dni później, gdy siedzieliśmy przy stole w kuchni, światło lampy rzucało cienie na nasze twarze, a cisza zdawała się rozciągać między nami jak niewidzialna przepaść. Mirek nagle przerwał milczenie. Muszę ci coś powiedzieć, Marta. Zaczął, głos miał niski i drżący. Ta noc to nie był tylko eksperyment. Dla mnie to stało się czymś więcej. Spojrzałam na niego, nie wiedząc, czego się spodziewać. On kontynuował. Kiedy patrzyłem na ciebie tańczącą z Łukaszem, poczułem, jakbyś była gdzie indziej, jakbym cię tracił na moich oczach. Chciałem to zatrzymać, ale nie potrafiłem. I wtedy przyszedł pomysł, że może to właśnie jest sposób, byśmy znów się odnaleźli. Zrozumiałam, że Mirek nie mówił o prostym poddaniu się losowi, ale o desperackiej próbie ratowania tego, co między nami pozostało.
Chciałem, żebyś poczuła się wolna, żebyś znów była sobą, a jednocześnie była ze mną, wyznał, a jego oczy błyszczały w półmroku. Ale chyba przesadziłem. To była chwila, w której wszystko zaczęło się rozpadać na kawałki. Nasze życie, które dotąd było uporządkowane według stałych reguł, nagle rozmyło się w chaosie uczuć, niedopowiedzeń i niewypowiedzianych lęków. Stałam przed wyborem, czy poddać się temu wirującemu tańcowi nieznanych emocji, czy wrócić do bezpiecznego, choć pustego świata, który znałam od lat. Nie zdawałam sobie sprawy, że to, co miało być tylko chwilą zabawy na wiejskim zabawie, stanie się początkiem burzy, która przewróci wszystko, co do tej pory znałam. A prawdziwe pytanie brzmiało, czy przetrwamy tę burzę razem? Tydzień po tamtej rozmowie w kuchni, kiedy myślałam, że emocje powoli opadają, wszystko przybrało zupełnie nieoczekiwany obrót. Pewnego popołudnia, kiedy właśnie zamykałam salon, drzwi otworzyły się nagle, a do środka wszedł Łukasz. Wyglądał inaczej niż na zabawie. Ubrany w prostą koszulę i spodnie, bez tego miejskiego blasku, który wtedy przykuwał uwagę. Jego spojrzenie było spokojne, ale pełne determinacji. Dzień dobry, Marta, powiedział cicho, jakby ważył każde słowo. Przyszedłem, bo muszę z tobą porozmawiać. Zaniemówiłam na moment, próbując ukryć zdenerwowanie. Wiedziałam, że obecność Łukasza w moim salonie to jak otwarcie drzwi do świata, który próbowałam spalić za sobą tamtej nocy. Usiedliśmy naprzeciwko siebie, a ja starałam się nie okazywać, jak bardzo bije mi serce. Co się stało? Zapytałam, próbując zachować spokój. Łukasz odchrząknął i zaczął opowiadać o tym, co wydarzyło się po zabawie. Nie jestem tu, żeby komplikować twoje życie, powiedział. Ale coś między nami się wydarzyło, coś, czego nie potrafię zignorować. Jego słowa były jak otwarte drzwi do tajemnicy, której nie chciałam rozwiązywać, ale która ciągnęła mnie do siebie z każdym dniem coraz mocniej. Wtedy do salonu wszedł Mirek. Spojrzał na Łukasza, a jego twarz wyraziła coś, co trudno było nazwać mieszankę zaskoczenia, niepokoju i czegoś, co przypominało rywalizację. Nie spodziewałem się cię tutaj, Łukaszu, powiedział, starając się zachować spokój, ale ja widziałam, jak napięte są jego mięśnie. Atmosfera w salonie zmieniła się natychmiast. To było spotkanie, które nie mogło pozostać bez konsekwencji. Trzech osób splecionych w sieć emocji, które zaczynały wymykać się spod kontroli. W tamtym momencie zrozumiałam, że ta historia nie będzie miała prostego zakończenia. Miłość, zaufanie i lojalność. Wszystkie te słowa nabierały nowego znaczenia, a ja musiałam zdecydować, czy chcę dalej grać w tę grę, czy odejść, zanim wszystko się całkowicie rozpadnie. Napięcie w salonie było niemal namacalne, jak gęsta mgła, która wypełnia każdy zakamarek pomieszczenia.
Mirek i Łukasz stali naprzeciwko siebie, a ja czułam, jak serce wali mi w piersi, prawie odbierając oddech. Ich spojrzenia były jak ostrza, które mogły zranić nie tylko ich, ale i mnie. Każdy z nich reprezentował inną część mojego życia, inną wersję mnie samej, męża, który znał moje wszystkie słabości i obcego, który obudził we mnie pragnienia, o których dawno zapomniałam. Łukasz odezwał się pierwszy, głos miał spokojny, ale stanowczy. Nie chcę być tym, który niszczy twoje małżeństwo, Marta. Ale nie mogę już dłużej udawać, że to, co się stało, było tylko przypadkiem. Mirek, nie spuszczając z niego wzroku, odpowiedział twardo. To moje życie, moja żona i mój dom. Nie pozwolę nikomu tego rozbić. Ich słowa były jak dwa przeciwstawne bieguny, między którymi zawisłam ja, rozdarta, zagubiona, niepewna własnych uczuć. Wtem poczułam, jak coś pęka we mnie. Wszystkie ukryte emocje, wszystkie niewypowiedziane słowa, wszystkie tęsknoty i lęki wybuchły jednocześnie. Zaczęłam mówić, a słowa płynęły z głębi serca. Nie jestem tylko żoną Mirka, nie jestem tylko kobietą, którą znacie z tej wsi. Jestem kimś więcej i chyba sama nie wiem, czego chcę. W tej chwili zrozumiałam, że to nie jest tylko historia o zdradzie czy lojalności. To opowieść o kobiecie, która próbuje odnaleźć siebie w świecie pełnym ograniczeń i oczekiwań. O tym, jak cienka jest granica między miłością a wolnością, między pragnieniem a obowiązkiem. Cała ta sytuacja eksplodowała niczym burza, której nie da się zatrzymać. W powietrzu unosił się zapach potu, alkoholu, ale też czegoś bardziej ulotnego. Prawdy, która w końcu wyszła na światło dzienne. I wtedy zrozumiałam, żadna z nas nie wyjdzie z tego bez blizn. Siedziałam tam między nimi, a powietrze w salonie było gęste od niewypowiedzianych słów i emocji, które wypełniały każdą przestrzeń. Czułam, jak moje ciało drży, ale nie z zimna, z napięcia, które narastało do granic możliwości. To, co zaczęło się jako niewinna zabawa na małej imprezie w naszej wsi, przerodziło się w coś o wiele bardziej skomplikowanego i niebezpiecznego. Mirek spojrzał na mnie z taką intensywnością, jakby chciał odczytać każdy zakamarek mojej duszy. Łukasz stał nieco z boku, ale jego oczy nie spuszczały ze mnie wzroku, jakby czekał na znak, który zdecyduje o tym, co stanie się dalej. Ja sama nie wiedziałam, co powiedzieć, jak się zachować. Czułam, że jestem na krawędzi. Krawędzi, z której jeden krok może mnie zrzucić w przepaść nieodwracalnych decyzji. Nagle usłyszałam cichy dźwięk. To był telefon.
Sygnał przerwał napięcie, ale jednocześnie wprowadził nowy element niepewności. Spojrzałam na ekran i zobaczyłam wiadomość, która zmroziła mi krew w żyłach. Musimy porozmawiać. To dotyczy nas wszystkich. Nie wiedziałam, co to znaczy, kto to napisał i co się wydarzy, ale jedno było pewne. Ta historia jeszcze się nie skończyła. I choć chciałam uciec, schować się gdzieś daleko, czułam, że muszę zostać, stawić czoła temu, co nadejdzie. I wtedy zrozumiałam, że prawdziwa próba dopiero się zaczyna.